Veolia proponuje kompleksowe rozwiązania z zakresu gospodarki cyrkularnej. Dla przemysłu spożywczego oferujemy rozwiązania związane z uzdatnianiem i ponownym wykorzystywaniem wody. Prowadzimy recykling odpadów stałych, a także utylizujemy odpady organiczne, przekształcając je w zieloną energię lub kompost. Wykorzystywane technologie umożliwiają nam optymalizację kosztów zużycia wody i energii, kosztów operacyjnych oraz zapewniają zmniejszenie wpływu na środowisko naturalne. Jak wygląda cały proces produkcyjny? Surowce rolne pochodzenia zwierzęcego i roślinnego, a także materiały potrzebne do przekształcenia ich w gotowe produkty dla konsumentów, dostarcza się do zakładu przetwórstwa spożywczego. Surowce te przetwarza się i pakuje, wykorzystując znaczne ilości wody i energii. W ramach procesów produkcyjnych generowane są również ścieki, dwutlenek węgla oraz odpady poprodukcyjne. Na ogół każdy zakład przetwórstwa spożywczego wyposażony jest we własną instalację do oczyszczania ścieków. Wykorzystuje ona procesy fizykochemiczne, takie jak flokulacja i sedymentacja bądź flotacja, procesy biologiczne z wykorzystaniem bakterii, beztlenowe z produkcją biogazu i lub tlenowe, w tym procesy membranowe jak reaktory z ultrafiltracją oraz odwrócona osmoza. Oczyszczona woda jest ponownie wykorzystywana w procesie produkcyjnym lub dla celów socjalnych, w kotłach, systemach chłodzących, a nawet do czyszczenia instalacji. Może też być odprowadzona do środowiska naturalnego. Płynne i stałe odpady organiczne wraz z osadem pochodzącym z procesu oczyszczania ścieków mogą być utylizowane na dwa sposoby z zastosowaniem procesu fermentacji beztlenowej. Substancje organiczne podlegają rozpadowi biologicznemu i wytwarzają metan, który może służyć jako źródło zielonej energii, zwane biogazem. Pozostałości po procesie fermentacji są znane jako produkt pofermentacyjny. Mogą być one wykorzystane jako nawóz. Dzięki spalaniu biogazu w procesie kogeneracji produkowana jest energia elektryczna i cieplna. Energia elektryczna jest wykorzystywana w zakładzie lub można ją odsprzedać do zasilania sieci energetycznej. Ciepło odpadowe przekształcane jest w parę, wykorzystywaną w cyklu produkcyjnym. Produkty spożywcze wytwarzane w zakładzie przewozi się do miejsc ich sprzedaży, jak na przykład supermarkety, sklepy spożywcze lub tam, gdzie są bezpośrednio wykorzystywane, jak na przykład stołówki zakładowe, kuchnie i tym podobne. Wreszcie odpady opakowaniowe, plastik, stal, aluminium, szkło, karton i tym podobne są sortowane na miejscu lub w pobliskiej sortowni. Odpady te przekształca się w nowe surowce. Można je ponownie wykorzystać w procesie produkcyjnym.
Przedstawione powyżej procesy pozwalają na zmniejszenie zużycia wody, węgla i surowców w przemyśle spożywczym, a także przyczyniają się do optymalizacji kosztów produkcji. Gospodarka cyrkularna pozwala na efektywne wykorzystanie zasobów i poprawę stanu środowiska.